Chciałem wam pokazać, ale zrobię cięcie. Widzimy się. Cześć, z tej strony Kabaka. Pokażę wam, jak nabić wyświetlenia pod filmem. Zaraz wam pokażę jeden z filmów, na przykład mój film. Przejdź sobie na twój kanał. Mamy intro i teraz słuchajcie. To musicie zrobić. Muszę to przyciszyć. I patrzcie, mam tylko 19 wyświetleń. Bo nie, nie, musicie... Nie, co tu się włączyło? Nie. Ech. Dobra, poczekajcie. No, poczekajcie, mam problemy techniczne. Bo, no, dobra. Boże, coś mi się stało. No dobra. Ech, no dobra. Dajemy tak. Boże, musicie z tego po prostu wyjść. Tak, musicie po prostu z tego wyjść. Musicie przejść na swój kanał, nacisnąć twój kanał. No, tak. Boże, nie, nie, nie. No, nie. Ach. Oj, o, macie, no i macie 20 wyświetleń. Tak więc, no, proste. Myślę, że każdy da radę z tymi wyświetleniami. Ja to już dziękuję. No, do zobaczenia. Pa.